Cześć widzowie, witam was w kolejnym odcinku z Kressowic na naszym kanale. I właśnie teraz jest druga część. Witam was na drugiej części filmu, który powinien wam się teraz wyświetlać w prawym górnym rogu na ekranie. Jak po prostu znalazłem wieżę pillagerów. Postawionych pillagerów. A teraz idziemy w głąb jaskini szukać jakichś przydatnych surowców. Oczywiście. Jeśli wam się odcinek spodobał, dajcie łapkę w górę. Na pewno będę szczęśliwy, jak będzie dużo łapek w górę i ten odcinek będzie dosyć popularny. No. Nie! <laughs> Lognąłem. Lognąłem. Były tam diamenty. Dobra. Oj, co ja zrobiłem? Żyję i mamy diamenty, widzowie. Już jest jakiś progres. Pierwszy diament E. Dobra, wyrzucę sobie tą butelkę. Żeby stworzyć teraz tylko wiaderko. Bo będzie potrzebne tylko wodę bym musiał nalać, żeby jak spadał, to nie dostała obrażeń, bym sobie wiadro wody pod siebie wylewał. No ale dobra, no jak znajdę, to będzie. Spawner! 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 Spawner, mamy widzowie spawner, ta kopalnia jest jednak dobra. Widzicie to? Nie! Jak ja mam go walnąć? On nie ginie. Dobra. Zginął. Ale tam mamy już 3 diamenty, widzowie, czyli będzie 4 idealnie na buty. Albo, no dobra, buty sobie stworzę, to zbroi chyba będzie mi bardziej przydatna.
Dobra, pierwszy diament, drugi diament. Spadł? Nie mam go. Aha. No to śmiesznie trochę. Dobra, już zabiję tego szkieleta, bo on będzie do mnie strzelał. Jeszcze pokonam Creepera, który nie wybuchnie już teraz. Nie. Idź. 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 On żyje tak długo. Dobra, idziemy pod diamenty. Mamy 4 diamenty już, widzowie. Kolejne diamenty! Progres! Ale dużo diamentów dzisiaj, naprawdę. To już mam tytuł na film. Jo. Ile diaksów, co jest? To mi się podoba. Ja, więcej jeszcze, ale dużo rura. Mam 11 diamentów. To stworzę sobie to. Pyk. Cu. Cu. I stworzę sobie to. Cu. Cu. Oj, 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 oj. Zlagowało mi trochę grę. Ale dobra, to nic. Jedziemy szukać dalej diamentów. Wow, naprawdę sporo tych. Ile żelaza w ogóle, co jest? To jest naprawdę spoko jaskinia, nie? Tylko ja już powoli będę wychodził. <laughs> Bo mam mało jedzenia trochę. Znaczy nie, mam jeszcze dużo chleba, ale będę wolał wyjść. Nie no, z kolei, jaka duża ruda. Nie wierzę w to, nie? Aha, diaksy. 3 diamenty, a wydawało się, że jest jeden. To stworzę sobie miecz diamentowy. Jeszcze żelazo sobie trochę pokopię, żebym miał więcej. Okej. To mi się podoba. A, już mam. O, dobra. Ale dużo żelaza, nie. Ja będę miał z kilka staków, jak wyjdę chyba. Naprawdę dużo. Zbieram sobie to żelazo. Będę się kierował w stronę wyjścia, bo już nie chce mi się szukać, bo nie potrzebuję aż tak dużo diamentów. Tylko po prostu już w późniejszym etapie gry sobie wyruszę na taką przygodę. Jakby to powiedzieć. Czemu zombiak pada na tyle samo hitów? No prawie tyle samo hitów, mam teraz lepszy miecz. Co normalny zombiak, ale horda. Ale was tu dużo jest. Nie, dobra, ja sobie pójdę może, co? Ale was tu dużo. Ła, zombiaki!
Dobra, pokopię sobie jeszcze trochę tego. Ja będę musiał już wychodzić, bo już mi się nie chce trochę tutaj być. Wolałbym sobie w wiosce inne sprawy trochę pozałatwiać niż kopanie diamentów w kopalni, gdzie mogę tak naprawdę w każdej chwili umrzeć. Ja to się też trochę boję, bo nie chciałbym umrzeć. Au, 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 au. Dobra, przeżyłem to. Dobra, a gdzie ja w ogóle? Skąd ja przyszedłem? Bo już zapomniałem. Chyba będę się po prostu do góry kopał. Bo nie widzę innego sensu wyjścia stąd. Kolejny spawner? Wow, dobra. To jest okej kopalnia. To jest naprawdę okej kopalnia. Nie, nie, no dwa spawnery obok siebie? Bardzo dużo diamentów? To jest niemożliwe. Tak samo jak mówiłem na początku, to jest najlepszy seed. Po prostu. Podam wam seeda w opisie, albo dobra. Trzymajcie seeda. A ja uciekam sobie. Pyk, pyk. Aha. Nie to, nie to, nie to.
Oj, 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 oj. Ała. No nie, nie zrobiłem wiadra. Ała, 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 ała. Dobra, uciekam. Wow. Gdzie tu jest w ogóle wyjście? Dobra, ja się wykopię. I wyjdę. Więc dobra, zaczynam kopanie się do góry. Dobra, gdzie ja jestem? Aha, blisko. Tylko kanion był. Dobra, więc idziemy do wioski. A tutaj było moje łóżko, jak spałem. Pamiętam. Dobra, więc tak, niepotrzebne rzeczy, pyk, pyk, pyk. O! Mam sztandar.
Patrzcie mi za lepsza tarcza. Ale muszę naprawić tą tarczę, a w sumie nie mam kowadła. Czy ja się w ogóle w kowadle da naprawić? Kurde, to mogę sobie nową sobie zrobić teraz. Dobra, trudno się mówi. Nieopłacalne w ogóle, że to sobie zrobiłem, ale tam trudno. Dobra. To czego jeszcze nie potrzebuję? Tego nie potrzebuję, tego nie potrzebuję. Tego nie potrzebuję, tego. No w sumie nic więcej. Kolejny golem? No to dobrze. To pokonamy golema, bo możemy mieć żelazo, więc... Au! No i on mi zawsze musi dać. 4 żelaza. Okej. Dobra widzowie, ja ten odcinek w sumie już zakończę. On już trwa 17 minut, więc ja się z wami żegnam. Dużo diamentów było. Ja się z wami żegnam, widzowie, już. To jest już koniec. Więc pa pa.